Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Kurczę, jaka piękna pogoda i chciałem was zaprosić na wyjazd, który właśnie będziemy robić. Chciałbym, dzisiaj pojedziemy sobie na zamek w Gniewie. Byliśmy tam nieraz, Kwidzyn i jeszcze tam te wyjedziemy za Wisłę, więc trochę dalej niż zawsze, przeważnie się jeździmy, ale skończyłem Tracera, więc chcę się nim przejechać, zobaczyć, jak działa wideorejestrator. Widzieliście na live, a może widzieliście w relacjach. Zobaczcie, tutaj jest zamontowana kamerka z tyłu, sprzęt schowany w motocyklu, jest też kamerka z przodu. Jestem ciekaw, jak będzie działać, ale tak naprawdę to dawno nie jeździłem, o widzicie, tu jest druga kamerka. <laughs> Tak naprawdę dawno nie jeździłem i fajnie, bo będzie też drużyna, więc może być wesoło. Zapraszam Was na ten odcinek, będę nagrywać, zobaczymy, czy dźwięk mi się nagra, bo mi się mikrofon troszeczkę przesunął i kurczę, nie bardzo mogę go założyć tak, jakbym chciał, no ale coś z tego pewnie będzie. Przede wszystkim jest słonecznie. Pogoda, jeśli chodzi o temperaturę, to tak średnio, bo mamy chyba z 15 stopni, ale na tracerze jest zawsze ciepło, zawsze ma grzane manetki i szybę. Chcę też dzisiaj wypróbować, jak widzicie, moją nową kurtkę Shima. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Na tym wyjeździe założyłem, co prawda, pod spód jeszcze membranę, ale myślę, że się sprawdzi. Zobaczymy. I tak mam szybę, jakby co. No i wziąłem bluzę na wszelki wypadek. Ruszamy. Jak słyszycie z tamtej strony, to słychać już Andrzeja, mojego sąsiada, który też jeździ mt09 SP, <laughs> który kupił u mnie zresztą. No, w każdym razie słychać u niego akrapa. Ruszamy. Jadę na miejsce ustawki i bomba dzisiaj wyjdzie z 600 km. <laughs> Ale jest parę chłopaków. Elegancko. Tylko zatankować i ciśniemy. Ja dzisiaj mototurysta. <laughs> Na tracerku. Tylko ciuchy mam inne.
Bartek,
Jest, czujesz. No. Co?
ale nie zapierdalaj po 13 tysięcy obrotów, bo mi kurwa zabraknie tego. Skać!
<laughs> Nie, ja turystycznie testuję tego. Testuję wideorejestratory. Tylko ten chyba trochę za wysoko patrzy, kurde.
No wiecie co, to uważajcie, bo on nagrywa i będzie donosił.
<laughs> Nie no, spokojnie, mówisz, różnica jest, że czuć.
Tak, jest.
Jednak pełna moca
A ile on ma teraz koni?
75.
A ile miał?
42. No to musi być różnica, te.
Nie no, jest bardzo dużo.
No.
Odkręcam 170, a wcześniej...
No. <laughs> No dobra. O kurda!
Dżinów nie mogłem znaleźć, no. Chciałem w dżinach jechać. Mam fajną nową kurteczkę luzacką.
Kawę dociągnąłem, można jechać.
Ja od razu z lufty odepnę, o.
<laughs> Ja jeszcze membranę wyciągałem, coś tam, kuźwa. Tu pojedziemy obwodnicą, nie? Ole ryczy. Dziesiona ryczy. Ło to.
Nie ma co, a krapa trzeba będzie montować, to PM.
A, tu nie zakładam.
Nie.
Dziewiąnie wystarczy. Ale mamy dobry czas. A, zegarka sobie nie ustawiłem w motorze, kuźwa, bo odłączałem 11:05, ale mamy dobry czas. MyRide'a sobie włączyłem.
Kierowcy trzeba włączyć.
Co do... A, bo, no, jak coś to mów, bo ja nie mam, nie?
Właśnie to mam problem.
Na tym, a, szybę sobie podniosę.
Włącz.
O, to w Iławie na cepenie ten przewód do ładowania kupię, bo kurwa młody mi zakosił.
No dobra, tylko że będziemy stawać na końcu Iławy, za Iławą tak naprawdę.
Ja miałem przypięty przewód na
Ty, a ty miałeś handbara? Czy nie miałeś?
Miałem, kurwa, przez
No to jak się klamka połamała?
Normalnie, bo
Sio? Jedziemy, dobra.
on jest miękki taki. O kurwa, ty.
Pojechali.
Daj, bo urwiesz ten handbar.
Kurwa się jebany.
No bo nowy żeś kleju nie dał.
Chuj tam.
<laughs> Obserw, no widzę, zdobycze bojowe muszą być.
Tutaj, sznyt, tutaj, widzisz?
No leć.
No, elegancko. Kurde, w ogóle drużyna się zebrała, ty. Kurde, bo wszyscy tam pojechali na tą taką, bo jest druga ustawka jeszcze, ta co była Intermarché o 10 coś tam.
A ja
Trzy są garażowcy, my i ty mówisz, że jeszcze ten, z motobraci, tak?
No. Motobracia, no.
No to trzy ustawki są dzisiaj.
tego z MT-10 chłopaka, co w tym, w Ornecie ostatnio i na Lotnisku wyjechałem.
No. A możliwe, oni dużo jeżdżą nawet.
No i nie byli tam, nie? Młody się przypatrywał, mówię, fajna MT-10, nie?
Fajna, no, ładne malowanie.
Ty te paski moje widać dobrze z tyłu w lusterkach? Czy włączyć światła?
Widać. Nie, widać. Ja na długich nakurwiam, bo to dzisiaj taki dzień, wiesz.
No to chuj, jadę na długich, a to będą jebały po oczach, co?
Też na długich zawsze. Kurwa, tak jest.
Teraz.
Seba, będziesz gumował?
Gdzie? Nie wolno, bo tam mogę stać.
Nie ma, jechałem przed chwilą.
Ty no.
Cisza na Janosiku.
Główka mi napierdala do mocy.
<laughs> Chyba kurwa odklania. <laughs>
5000 kilometrów, a ona kurwa luzy. Ty, ja nie wiem, co za Yamaha.
Niedokręcona, no.
Ty, a moja VFR-a 74 tysiące i nie dotykam.
Trzeba co jakiś czas ustawić. No, człowieku.
Tylko wydech od lata.
<laughs> Za mało na kole jeżdżone. <laughs>
Chłop mi się zapalił, ona mi podszarpuje znowu, wiesz?
O, no coś tam się ten. To gumujesz czy nie? Bo ja bym gumę strzelił.
No ile?
<laughs> Teraz słabo mi wyszło. <laughs> Hałas na interkomie, człowieku, że ja jebie. <laughs> Jesteście? Halo?
Jestem, słyszysz mnie?
No. Jechałem, to nic nie stało, więc możemy lecieć. Na Ostródę będzie gorzej. Tam mogą stać, nie? A nie chcę jechać siódemką bez sensu.
Nie ma sensu. Boczkami lepiej, fajniej będzie.
Ta, wesoło ma być, wiesz, trasa fajna.
A ta dziesiąta ty, to ryczy ty.
No ma wywalony dekata ma założonego, czyli katalizatora nie ma.
No jutro wpadam do was też.
No to trzeba zamówić ten, tylko nie, wiesz, ciężko dostępne te, a dekata trzeba zamówić z Dominatora i już.
Ja sobie tam...
Ryczy, ryczy. Jak ryczy, to dobrze.
No.
Ta, bomba jest wtedy. <laughs> A ja tutaj to cisza, człowieku.
Tutaj cichutko, nie?
No.
Tylko może nie właśnie, no wiesz.
Zależy gdzie tam, ej! Zależy gdzie będziesz jeździł, no.
O!
Jo? Co?
A mam kolesia, który robi, przerabia oryginalne tłumiki. Jak chcesz, tak ci zestroję.
Ale tutaj nie tłumik jest problemem, bo ma katalizator trzeba wywalić po prostu.
No.
Tylko że katalizator ma spawany.
Aha.
Jakby masz dwa tłumiki. Jeden tłumik to jest katalizator, zupełnie oddzielny, a drugi tłumik to jest ten końcowy, co widać, wiesz, na motorze, nie?
No.
Tu skręcamy Seba, kurwa. <laughs> Zagapiłem się. Kurwa, na wszystko, liczniki i wszystko inne dookoła.
No to
<laughs> Dzięki. Nie chuja.
Ale to nie, to...
Ja dzisiaj jak ciężarówka, to wiesz.
Straż graniczna. A tachograf włączyłeś?
Celno-skarbowa, ale to mogą ci też, wiesz, dowalić, nie?
Nie, tylko mogą cię zatrzymać, skontrolować, czy nie wiedziesz czegoś.
Nie! Nie, oni mają takie same uprawnienia. Mówię ci. Tam pizda. <laughs> Dostali, tak, tak. Właśnie mówię, że mają te same uprawnienia, nie?
Nie, a co teraz jest z tymi naklejkami? Ja proszę was pewnie wymienić mandatów nie, bo przecież podbijali.
Nie wiem, teraz mandat jest inny, że stuwa jest chyba za ten, za nieczytelną blachę. Jakoś tak.
Będzie się pan bawił?
No, widzisz pa, stoją tu.
A nie zaznaczone, zgłoś, kurwa.
No.
ale dzisiaj przysłali te.
Trzeba zrobić jakiś zajebisty wyjazd. Może przyszły weekend byśmy zrobili, kurde, do Szklarskiej Poręby? Taki dziki rajd na jeden dzień? Piątek, sobota, niedziela z noclegiem i integracją? No nie?
Dawaj, jak tam.
<laughs> Ja, jak na YouTubach, kurwa.
Mamy.
Piąteczka, brachu. Ty, ale jak rękę wystawisz, to piść wiatr dobrze. Tutaj zwolnijcie, uwaga, do 90. Zwolnijcie, to nas...
Dawaj, dawaj, Bartuś, kurwa, patrz, nie bój się.
Nie, nie złapie nas. Kurwa. Pierdolę.
Nie ma, tutaj motocyklów nie bierze, ostatnio z autem wyjechałem.
Na pewno?
Na 100% możesz grzać.
No to jedziemy, no. <laughs> Piona, bracia.
Nie ma, chłopaki.
To bomba.
A ten, ale chyba ma i na meszach też, bo dzwonek był.
Da? Nie słyszałem.
No, dawaj, śmiało możesz grzać. Tak.
Wolne jest, ale sznurek długi. Wolne, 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 wolne.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Wolne, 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 ale będę hamować trochę, uwaga. Ciasno.
Jechał z nami policjant, który normalnie w ruchu drogowym pracuje.
No.
Proszę ciebie, te wszyscy chłopaki to zwolnili ostatnio.
No.
O, zapierdala, mówi, panowie, motocykl nie bierze.
<laughs> Ale nie, mi się zdaje, że ktoś mówił, że go tu, wiesz, coś mu...
Przód bierze, ale samochód motocykla nie bierze, to na wjeździe twojej tablicy nie może złapać system i ci wyrzuca jako błąd.
Ha, ja mam tablicę ten, wiesz, teraz tam mam i tak mi to rybka, nie?
Ale nie, wiesz, system działa tak, rejestruje z przodu tablicę, jeżeli ją złapie, to wtedy cię z tyłu też złapie i cię zbierze, ale jeżeli z przodu tablicy nie ma, to z automatu komputer to jako błąd kasuje ci, wiesz?
No. No. A, okej. Aha, okej.
Dlatego na motory to nie działa.
No tak, bo system rozpoznaje samą tablicę. O kształcie czy o czymś tam i tyle.
Tak.
A jak nie ma tablicy, to jak ma rozpoznać?
Nie rozpozna, nie można jeździć. Ale ja też kiedyś jeździłem, bo wszyscy chłopaki mi przyjechali, z auta.
A jak mi coś przyjdzie? <laughs>
Nie przyjedzie, to 2 tygodnie temu, tydzień temu zapierdalaliśmy sam.
Ha. Nie, no fajnie to widać, wiesz. Parę motorów jedzie, na długich jeszcze, wiesz. To można pojechać. Wieje, wieje.
Teraz patrz, Bartek.
No.
Z przodu nie Masz tablicy, jak cię zarejestruje?
No.
Z przodu cię nie zarejestrowali.
Ale z tyłu może.
Ale z tyłu jest na drugi pas.
A. Na pewno?
Na 100%. Nie. Nie, tamten pas bierze.
A. My w ogóle źle jedziemy, bo ci co z tyłu jadą, to tam mają, wiesz, ogień. No, ale wiesz, chodzi mi o to, że oni to mają tam ogień, bo to wiesz, z tyłu jak jedziesz, to się rozjeżdża, zjeżdża, tam taka, to jak my mamy tu 160, to oni mają po dwie paki, kurna. A Romek ostatni jedzie, zamiast jechać z przodu.
A on czym jedzie? 700?
700, MT7.
No to ma co robić.
Co? Jakie? Normalne. Wolne, wolne.
Tak, Markus?
Ale nie widzę. Nie, nie wyprzedzajcie, jest korek trochę, uwaga. <laughs> To lubią stać, nie ma tam nic ten? Uwaga.
Nic nie widać.
Co takiego?
O, 4000 pykło.
Ile kurwa 4000 masz w tym motorze już? Tak? W motorze masz 4000 przebiegu?
4000, 4011 km.
No kurda, przecież ty go masz 2 tygodnie, 3?
3.
Ja pierdziu, ty.
No jak będzie na 5 lat, pani Kieli, to będzie na 70 tysięcy.
No. Wolne, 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 wolne. Wolne, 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 wolne. No już jadą, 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 jadą. No toż mówiłem, że jadę 160, kuźwa. 160 miało być, więc jadę 160. No kurwa, no 160 mówiłem, no. Czego trzeszczycie? Jakoś tam wam pasowało. Dobre pirelki, a jakie? A jaką pirelkę wziąłeś? A, superkorsy kupiłeś? Nie. No, takie sportowa, dobra opona. To szybko ci się zjeździ.
Ale klei od samego wyjścia.
No tak.
Mówiłem, żeby się kleiła.
A, no jo. Kurwa, 50 na godzinę to jakbyś stał w miejscu, ty.
No.
Tragedia.
A wczoraj świerszczu, kurwa, jak przycisnął 300, kurwa, ZZR-ką, to później do 200 dzwoni, mówi, kurwa, co wy tak powoli jedziecie?
<laughs> Ta, tam kurwa, na prostej to sobie, wiesz, może pocisnąć, nie?
A miał świeżą oponę, kurwa, po zakrętach nie kozaczył, kurwa, tam, bo żeśmy pojechali sobie do Płońska na kawkę tą serwisówką.
<laughs> A.
Tam jeszcze tak, Z1000, Z900 i Rychu 1400, nie?
No. No.
No to po tym.
Motor jedzie, uwaga.
Kupione na jeździe, chłopak.
No, ale żeby mu nie wyjechał, się przestraszy, wiesz. Wolne, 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 nie jadą. Jedzie, jedzie, jedzie. No jeszcze tego zdążysz, ale wiesz, ja ci zapas zostawiam. Ci się tempomat wyłączy i co? <laughs> Wolne, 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 wolne. Wolne, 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 tylko winkiel ostry, uważaj.
Mam
Wolne, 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 wolne. I już ja mijam, jedzie. Jedzie, jedzie, jedzie. <laughs> Wy tam bliżej siebie, to wiesz. Kurwa, ale elektronika zajebista, sobie zmieniasz bieg w winklu, kurwa.
O.
Bez sprzęgła, bez niczego i nic, nawet nie dygnął, nawet nie musnął, kurna, linii. W sensie linii jazdy, nie?
Kiedyś jakbyś taki numer zrobił, to kurwa <laughs> się to mogło skończyć, kurwa.
No, no właśnie mówię, nie? A teraz sobie tam walisz i już. No, będzie ciężko? Nie, damy radę. O, wolne, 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 wolne. Wolne, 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 wolne i już mamy samochody. Ta. Nie ma to tamto, nie ma co świrować, nie? <laughs> Wolne, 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 cały wolny. Tylko patrzcie, skręca jeden chyba, jeden skręca. A, chyba, nie wiem. No. Kurna, jak nagram vloga z tego, to kurwa będzie cały czas czarny ekran, ty. <laughs> Bo non stop, kurna, ogień, ogień. Podwójna i podwójna.